Siema, z tej strony VinntoreZ i witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiejsze nagranie to wczorajszy treningowy lot naszej eskadry, gdzie ćwiczyliśmy nawigację, głównie lot po trasie, zarówno po waypointach wklepanych w nasz komputer, jak i również wizualna identyfikacja w terenie. Głównie lataliśmy tutaj z nowymi w naszej eskadrze i troszeczkę uczyliśmy ich miga, troszeczkę dawaliśmy im tutaj porad, jak tym latać lepiej. Mam nadzieję, że film wam się spodoba, troszeczkę dłuższy niż zwykle. Narzekaliście, że za krótkie filmy, więc teraz wrzuciłem coś dłuższego, więc mam nadzieję, że będzie się podobać. Jeżeli tak, to oczywiście wiecie zrobić. Ja już nie przedłużam, zapraszam do filmu. Dobra.
Dobra, też startuję.
Spoko. <clears throat> Kręcę w prawo od razu po starcie, będziemy się kierować na pierwszy waypoint.
Okej.
Co ty go tak późno ciągniesz? Jaką tu masz prędkość?
Kto ja?
300 parę było.
300 ile?
360 chyba.
Za dużo.
Za dużo.
200, 250 już się
250 już go bierzesz tak, żebyś miał dziób do góry, no nie?
do siebie.
Tam 10, 9 stopni.
Dobra.
Dobra, ja docelowa prędkość około 700. Ty wystartowałeś już, tak? Ja cię nie widzę. Widzisz mnie?
Tak, za tobą jestem.
A, no to dobra.
Gotowy jesteś?
Sobie.
No, jestem gotowy.
Obydwa silniki włączone?
Tak, czekaj.
Dobra, kręcę w prawo. No tak, 670. Prędkość.
Co jest?
Okej.
VinntoreZ, niech kolega prowadzi po waypointach, nie ty.
No dobra.
Po trasie. Tam z mapką się zapoznaliście obydwaj.
No ja to na pamięć wiem, gdzie lecimy, ale no dobra. No to w takim...
Znaczy lecimy po waypointach jakby z samolotu, czy z tej mapki?
Z tej mapki, ale nie wszystkie są. Jakby pierwszy masz wklepany w miga i następny waypoint w migu to jest już waypoint trzeci. Drugi trzeba wizualnie znaleźć.
Okej.
W sensie numer w migu jest drugi, nie? Wiesz, o co chodzi. Tak, element lotu z tego.
No, to dobra, to ty wleć przede mnie, ja zwalniam. Ja się dokleję. Okej, widzę cię.
Leci minutka z Fulcrum Driversów.
Capoletti, Springfield 1-4, request takeoff.
Startujesz?
No, już
Bez dopalania jak coś.
czekałem na klapę.
Obroty większe daj na 100%, nie na 90%. Bo dopalanie się załącza powyżej 100%. Już go od ziemi odrywaj, odrywaj go już od ziemi. No już jesteś w powietrzu. To jest za duża prędkość.
Coś wklucznej. No dobra, waypoint drugi zaliczony.
Prędkość utrzymaj 650. Wznoś na wysokość 1000. I nawiguj na trasę.
Prędkość 650.
My też prędkość 650 mamy utrzymywać?
Tak, tak, tak.
Na przyszłość ostrzegaj, jak zwalniasz.
<laughs> Rzeczywiście, dobra.
Bo ja w formacji leciałem z tobą i patrzę, że ty zwalniasz.
Utrzymujesz jaką prędkość?
Oj, troszeczkę za dużo. Mój błąd.
Jak kogoś macie na skrzydle, nie dawajcie od razu obrotów zerowych, tylko powoli je zwalniajcie, ale też nie do zerowych. Chyba że jest ustalone, że do zera zwalniacie.
Teraz się kierujemy na kolejny, który już nie jest wpisany. To jest górka przy Sonaki. Ją już stąd jest widać. Przy lotnisku Sonaki jest taka charakterystyczna górka. A tu kolega chyba przestrzelił, bo na Discorda pewnie patrzył. Dlatego pewnie.
Ja sobie mapkę odpaliłem już w telefonie, tylko sobie wygaszenie ekranu wyłączę.
Na tapetę sobie ustaw.
Czy to jest 650?
Na mapkę patrzyłem, wiesz. I
Spoko, spoko.
<laughs>
650 jest
O, dobrze, dobrze, dobrze zakręt robisz w dobrym miejscu.
trochę ciężko utrzymać, bo ja na przykład mam 650 tak przy pustnicy, że na tym takim miejscu, gdzie masz przejście z idle na mil power, jest to taki twardszy.
No.
No właśnie, ja mam tak samo troszkę.
O to właśnie chodzi.
O ty kurwa, taki jesteś kolega właśnie.
No dobra, a waypoint piąty to w migu będzie waypoint trzeci?
Tak.
Okej.
No, teraz waypoint 5 to powinien być po naszej prawej. Nie zgadza się, przynajmniej ja u siebie tak mam. Na hadzie masz napisany, który masz waypoint. Obok cyfry ile kilometrów.
Wiem, wiem.
Jeszcze masz na radiokompasie niżej odległość i kierunek.
No właśnie ja zwykle z tego radiokompasu korzystam, bo na hadzie jak jest to kółeczko, to...
Trochę zwolniłeś. 620 i cię zaraz wyprzedzę. <laughs> No tak 650, żeby trzymać i będzie git.
Działa, dobra. Za duża prędkość. Chyba przelecieliśmy.
Tak. Teraz tą górkę.
Właśnie.
Zmieniacie się, żeby VinntoreZ prowadził, a kolega był na skrzydle.
Czy teraz mamy lecieć na czwórkę, na piątkę w końcu?
No dobra.
Teraz to już na piątkę to w lewo. Ten ostatni waypoint.
Dobra.
Dobra, to ja wyprzedzam. Po twojej lewej.
Okej.
Nadal prędkość 650.
Można do 700 dać.
To damy 700 łatwiej utrzymać.
Okej.
Ale
Gdzie wy jesteście?
na południe poleciliśmy. Dobra, powoli będę kręcił w...
Lećcie na północ. Wracajcie na ten, na...
No właśnie mówię, powoli będę kręcił w prawo. Bardzo powoli.
Dobra.
Trochę zwolniłem, sorry, nawet nie zauważyłem. Postaram się 700 utrzymać, ale bardzo powoli przyspieszam. No tak około 30 stopni przechylenie trzymam. No spokojnie sobie leć tam, nie staraj się na siłę dokleić, bo to przy zakręcie łatwo się wyjebać.
No właśnie trzeba tym orczykiem, kurczę, pracować, a mi się w joysticku popsuł.
Znaczy, w migu nie musisz tak bardzo orczykiem podczas zakrętu. Jak dobry kąt utrzymasz, to on ci nie będzie ślizgu robić, ani wyślizgu. Ja na przykład teraz w ogóle nie ruszam orczykiem, a mam kulkę praktycznie w środku. Minimalny może wślizg jest, no. Bardzo minimalny. To musisz kontrolować sobie tym, kątem natarcia po prostu i tyle. No, prawie w ogóle nie używasz tego, orczyka przy skręcaniu.
No, w migu to jedynie przy starcie, może przy tym, znaczy przy kołowaniu i może przy lądowaniu trochę.
No, bo tutaj podczas lotu, no mówię, no jak dobrze utrzymasz kąt i ten, poziomy i pionowy, to nie będziesz w ogóle ślizgu robić, ani wyślizgu. To nawet nie masz co patrzeć na kulkę.
Mhm, dobra.
Widzisz ich tutaj po lewej?
Ta.
To co, doklejamy się?
No można by tylko czekać, bo cię wyprzedziłem.
No, wyprzedziłeś mnie. Jestem nad tobą, po twojej prawej. Jak się nie mylę.
Widzę, widzę już.
No dobra.
Kolega co tak za mną odleciał do góry?
600 lecicie, ale 640 was nie mogę dogonić. A nie, w sumie doganiamy was, dobra.
Dobra, widzę was. My skręcamy w prawo w kierunek lądu mniej więcej. To będzie gdzieś tak 030.
No widzę was.
Prędkość 610. Prędkość 600 widzę. Ładnie.
O.
Czwórkę z tyłu. Trójkę z tyłu. Trzy samoloty z tyłu.
Szeroki ten eszelon. Ja to mi się tam jeszcze w tą dwójkę wcisnął pomiędzy was. Trochę szeroki.
610 prędkość. Wykonuję w prawo. Kto jest na prawym skrzydle u mnie? A nie, wydawało mi się.
Nie, nie wiem.
Ktoś tam się dołączył, widzę. Para ładnie na lewym skrzydle.
No ja.
O, widzę trzy samoloty ładnie. W miarę ładnie ustawione. Troszkę daleko, ale
No tutaj dwójki się trzyma w miarę blisko, nie?
prędkość 600. Cały czas utrzymuję 600.
Czyli dwójkę zgubi... A dobra, dwójka jest tu, centralnie po mojej prawej.
Tak.
375.
Mimo możesz mi go widać trochę gazu. Nie na pełną przepę, tylko trochę mu dodaj, żebyś mieć trochę większą prędkość i zobaczysz, że się do niego zbliżasz, to schodzisz sobie ten, na mniejsze obroty. Dwójka śmiało, śmiało mu dawaj mocy. Tutaj nic się nie stanie, jak się w kogoś wpierniczysz niechcący. To nie jest gildia, że dostaniesz opierdol.
<laughs> Kurczę.
Równam.
Nie no, śmiało, możesz sobie dać więcej gazu, musisz wyczuć tą maszynę po prostu.
Próbuję.
Jak po prostu przestrzelisz tretę, to po prostu dajesz mniejszą moc i tyle, i sobie zwalniasz. I treta cię przecież minie. To nie jest koniec świata, jak go przestrzelisz. Tyle, że mamy podwieszony ten baniak i nie możemy airbrake'ów wyciągać, nie? O. No i teraz sobie schodzisz z obrotów ładnie i on ci powinien się dokleić fajnie. Tylko nie na ten eszelon się ten doklejasz. Mieliśmy po lewej lecieć, ale to już bez różnicy. Tam dwójka nie patrz na mnie, nie? Sobie patrz się cały czas na jedynkę, żeby do jedynki się trzymać.
A okej, dobra.
Zawsze się patrzysz na tego, kto cię prowadzi. Jakby masz wyjebane w to, co się dzieje wokół ciebie. Potem masz lecieć za dwójką.
Póki nie jesteśmy na prostej, to niech się trzyma ciebie. Znaczy drugi niech się mnie trzyma, no nie ten mój.
No to o tym właśnie mówię. Zawsze się trzymasz tego, kto jakby ciebie prowadzi. Dwójka jedynki, trójka dwójki i tak dalej. On pewnie teraz patrzył, że ja go przestrzeliłem, to się zestresuje i na przykład gazu doda, nie? To właśnie nie o to chodzi. To, że ja przestrzeliłem, to jest mój problem. Ja się mam dokleić, nie ty. Znaczy, ty też masz się dokleić, tylko że do jedynki.
Zrobimy sobie przelot nad lotniskiem.
Ale ładnie to wygląda w lusterku u mnie. Równam. Powiem tak, źle to nie wygląda.
Jeszcze jak ten. W formacji się leci, to migiem jest łatwo w Wake Turbulence wylecieć, ale na szczęście jesteśmy tak daleko od siebie, że nie będzie problemem tutaj.
No tak się w realu lata mniej więcej, nie? Na takich odległościach. Blisko to tylko na defiladzie.
No, no. Tylko że my tak zamiast nad lotniskiem to lecimy.
Kto jest na prawo, na lewo maksymalnie?
Ja.
Dobra, ładnie się trzymacie wszyscy. I odłączamy pary. Ja z dwójką idę w prawo, a VinntoreZ idzie prosto.
Dobra.
Wykonuję.
Dobra, prostuję idealnie.
Ile macie paliwa?
2200 u mnie.
U mnie równo 2.
Lądujecie pierwsi.
No prędkości, no tutaj sobie na spokojnie...
I zakręcam w lewo.
Spoko.
Przyspieszam go do 600.
Tu na spokojnie możesz sobie lecieć.
Przyjąłem.
Poniżej 490-80 możesz wypuścić podwozie sobie już. Klapy opuścić też możesz od razu, albo no teoretycznie powinno się od 600 metrów radarowych spuszczać klapy. Ale jak od razu opuścisz, to nic ci to za bardzo tam nie zaszkodzi, tylko też się trochę w górę odbije. No i tak musisz sobie w miarę zwolnić, wytrymować IOA, żeby się około 5 metrów na sekundę zniżać. No tak 5-3 metry na sekundę. No i najlepiej przed pasem, żebyś miał tak okolice 300, nie? Jakby przyziemiać najlepiej tak 280, 270 jak się da.
W prawo.
Ale jak przyziemisz przy około 300, 310 i będziesz miał dobry kąt natarcia, to się nic nie stanie za bardzo, nie?
Okej.
Byle żeby właśnie mieć dobry kąt natarcia, tak poniżej, no tak około 9-10 stopni. Większe, wiesz, jak miał kąt, to możesz silnikiem zawalić o pas. No i prędkość opadania, nie? Ten wskaźnik obok sztucznego horyzontu po prawej to jest twoja prędkość opadania i wznoszenia. Tylko mówię, tak około 5 metrów na sekundę, nie? Tak mniej więcej coś koło tego. Wiesz, jak się nie będziesz czuł na siłach, że się na przykład odbijesz czy coś, to do pałka i go around, nie?
Dobra.
Paliwa mamy jeszcze zapas.
Wiesz, zawsze nie ma co na siłę po prostu, wiesz, próbować wylądować, tylko najwyżej możesz zrobić go around.
Dobra.
Ty podwozie już wyciągłeś?
Nie.
Dobra, bo ja myślałem, że wyciągłeś i nie wyciągłeś się u mnie. Nagle się zapytałem. No już sobie powinieneś, już sobie mogłeś wyciągnąć podwozie jakieś, nie wiem, parę kilometrów wcześniej. Bo to podwozie ci się też od razu nie wyciągnie, ono chwilę zajmuje, żeby się wyciągło.
Tak.
O, teraz widzę, że wyciągasz, to. No tak przyziemić przyokoło.
A co ty teraz z kolegą parlądujesz, czy?
Nie, ja, żeby nie przestrzelić sobie, wyciągam podwozie i po prostu zrobię go around koło niego, nie? On nikt nie patrzy na mnie, sobie spokojnie ląduje. Ja tam nie będę mu teraz utrudniać, żeby w formacji obok niego lecieć. Nikt nie patrzy na mnie, nie uważa na mnie, tylko sobie ląduje na spokojnie. Też jak na przykład widać, że prędkość opadania jest za duża, to można leciutko gazu dać przy przyziemieniu, żeby wypłaszyć, jak w F-16.
Tak. Dobra.
Tylko trzeba uważać, żeby po prostu za dużo mu nie dać, bo jak się silniki za bardzo skręcą, to się po prostu możesz odbić wtedy, bo będziesz miał już za dużą prędkość. Tylko teraz tym zobaczyłem teraz. W lusterku. No, no, no. No, trochę się odbił, trochę się odbił, no.
Delikatnie. Delikatnie, tak.
Podwozie uszkodziłeś? Spadochron, spadochron. A, ma spadochron.
Tak. Nie, nie uszkodziłem, delikatnie, delikatnie się odbił.
Daj stream jak możesz. Daj stream jak możesz.
Streama.
U mnie nie jest uszkodzone. Nie,
Pokaż to od podwozia. Lewy dolny.
chyba nie uszkodził, no.
Lewy dolny ten, w kabinie lewy dolny.
Wyrównuję. 390.
Pierwszy raz w traku ląduję na formacji. Więc może być różnie.
Spoko. 380. Powoli kręcę na prawo, bardzo leciutko. Leciutko w prawo. Trochę za bardzo zboczyliśmy w lewo. Ja po lewej ląduję, ty po prawej, nie?
Tak, tak, tak.
340, trochę przyspieszyłem. Obroty powoli na jałowe. 330. 320. 310. Leciutko daję gazu, żeby utrzymać 300. Docelowo. Prędkość zniżania 5. 310 trzymam. Okay, lekką poprawkę robię, bo za bardzo na lewo wyszedłem. Ok, obroty jałowe. 300. Flara.
Na ziemi. Spadochron.
Również spadochron.
Wygaszanie.